No, mam długopis. Teraz w ogóle będziemy musieli jakieś ninjitsu uprawiać tutaj. Żeby nas nie złapał, bo nie wolno, nie wolno, nigdy nie wolno tutaj stać w miejscu, ale tak jest często w grach, nie? Więc najpierw muszę znaleźć dobry moment, żeby wejść tego na arenę. To nie jest dobry moment! To nie jest dobry moment, Harry! Czy on będzie taki głupi, żeby to walnąć? Dobra. Ja, jej. Nie! Not jej! Żadnej jej. To jest głupie, bo to jest dziura jakaś i... Hej. Ha! Ha, ha, ha. Nie śmieję się, jak staruszek się przewróci, ale Voldemort aż taki stary nie jest. Jest młodszy od... No, Dumbledora, no na pewno. A w ogóle wiedzieliście, że tego Lucius Malfoy jest starszy od Snape'a? Nie wiedzieliście? Dobra, może wiedzieliście. Tak tylko gadam. Nie wiem, kogo to obchodzi w ogóle dziwne to lustro. Tutaj dziurawe, tutaj nie. W ogóle to się zawsze przekręca na korzyść Voldemorta. Przekupił, czy co? O, dobra, strzelaj, strzelaj. Nie mówię takich rzeczy, bo czemu on ma mnie słuchać? Oh yeah! A ja! Tururu. Tiu. Piu. Psik. Co to za odgłosy? <laughs> Ninja odgłosy. Dobra. Nieważne. Nie! Voldemort, ty mnie nie trafisz. Hej! Moja taktyka nawet działa. To jest trudne. Wierzcie mi, to nie jest łatwe. A może pospominam sobie wszystkie finałowe walki? Dobra, ale tak szybko, no bo nie, jak nie lubię się zatrzymać na jednym temacie, bo... <gasps> Walnął. Wyrypał się. Dobra, więc moja pierwsza w Raymanie dwójce. Ach, to też było ciężkie. Pamiętacie, że musiałam to podzielić na dwie części, bo nie wyrabiałam. Tam, ale myślę, że mam jaką taką wprawę, myślę, że to nie jest aż takie trudne. Matko. Rayman M, to było straszne. Chodzi oczywiście o stres. Wow! Szybkości. To było trudne i zajęło mi z pół godziny. O! Coś wybuchło! To znaczy teraz będzie trudniej, nie? Voldi. Toś to mnie ściga! Nie wierzę. Poziom trudności nie jest wystarczający? Walnij się. Zabij się. Rayman trójce, Leptys. Było mnóstwo etapów. Jaki leptys? Przepraszam, reflux. Kurczę. To mnie ściga! To nie jest fair. O. I tak jest trudne. Przegięli z tym. O, to mnie już nie ściga. Ale i tak zaraz przegram, zaraz przegram, bo on dostał szału. Hej, czego on się cieszy? Ha. <laughs> Nie spodobała mu się własna buźka, to strzelił. No! On idzie, on idzie!
On tu idzie? Nie! Teraz wyślę pewnie tego ścigającego. Nie wolno! Nie ma czegoś takiego jak ścigająca Avada Kedavra. Albo może zapis? Tam tak się kolumny zawaliły, to powinien być zapis. Zobaczmy. Nie wiem. Dobra, po co nam zapis? Jesteśmy kozaki, nie? Aha, okej. Zbieram żaby, zaraz wracam. Wow, okej. Na czym teraz skończyłam? Na tym refluksie. Reflux miał 4 etapy i też miał coś z trudności. Takiej. Na przykład strasznie panikowałam przy nim. Dlatego odcinek nazywał się Końcowa Panika, nie? Okej. O, Harry zaczął skakać, przestał tak lagować. Chwila. Wow! Fajnie, że... O, strzelaj. Niestety się nie odbiło tam, gdzie powinno. Lustereczko, powiedz przecie. Kto zginie? A kto? Nie. Jakoś nie mam głowy do rymów. Tak, Harry drap się po głowie. Do wykopaliska znajdziesz czas później. <clears throat> Okej, przeszłam jeszcze jakąś grę? Originsa jeszcze nie przeszłam. Jak zapomniałam, to sorry. <gasps> No o tym mówi... Łam! W ogóle na co się dzielą te sztuki walki? Jest karate, jest judo, jest kung fu, ninjitsu jest. <laughs> Rozróżniam tego za bardzo. Wiem, że karate to... A, jest jeszcze aikido. Karate to chyba to, co Marshall ćwiczy. Judo to chyba coś z wykorzystaniem siły przeciwnika. Kung fu to nawet nie wiem. To kung fu. W ogóle kung fu się czymś różni od ninjitsu? Ja nie wiem w ogóle, co to ninjitsu. Ale kojarzy mi się z ninja, więc okej. A aikido to jeszcze miało się takiego kija, pamiętam. Ale to chyba nie wszystko. <gasps> Tak, gadaj o sztukach walki i tak Harry ich nie umie. Mogę gadać, że on umie jakieś ninjitsu, ale on nie umie żadnego ninjitsu, cokolwiek to jest. Wiecie co? Jak skończę nagrywać, wchodzę na... <gasps> Nie, nie bij mnie, nie bij! Dzieci się nie bije! Pójdziesz do więzienia. Azkabanu nawet. Na zawsze. A, jak to odbija? Lepiej to mu przekręcę. Zanim ja się przekręcę! Ła! Sprawiedliwe, przeleciało przez lustro. To się cieszę. Kto robił tę animację? Okej, zaraz wracam. Wow, napisałam jedno słowo. Więcej to czytałam, żeby się dowiedzieć.
Maybe I can cast Flipendo on the wobbly pillars.
Okej, skaczemy.
<laughs> Harry, no po prostu. Taki styl na Królewnę Śnieżkę po prostu. Teraz uwaga, bo ta dziura jest bardzo zdradziecka, bo nic nie widzimy. Łaja. Haja. Okej. Żadnych dziwnych odgłosów. Dostał. W ogóle teraz muszę się cała spiąć, żeby już to przejść. No bo ile macie się gapić na to kręcące się lusterko. Co innego, gdyście sami grali. Wtedy byłoby ciekawiej. Nie gapicie się bez sensu. Możecie w tym czasie zrobić coś innego. Wiecie, taka monotonia. Nie chcę wprowadzać monotonii do swoich let's play, bo to by byłoby nudne. Dobra, uwaga, bo ja... Jak on jest za tym lustrem, to ja nie widzę, <gasps> kiedy on strzela! Już mam mało. Myszka mi się zacięła! Wszystko przez myszkę, tak. Voldemort, Voldemort. Nie no, gdyby trochę głupszy, byłoby łatwiej. Co nadzieja w tym, że tego, że lusterko postanowi stłuc. Czy ciekawy etap, ale oczywiście nie łudźmy się, w filmie wyglądało to inaczej. Nie pierwszy raz zresztą są takie zmiany. Bardzo uważać albo dać się zabić, zacząć od początku. No po co mam się dawać zabić? To było bez sensu. W ogóle zaczęłam gadać bez sensu. Z sensem, bo już nawet zapomniałam. Bez sensu, że... Myszka! Słuchaj ty mnie. Voldemort. Nie. To jest przemoc w czystej postaci. Trafi mnie. O, właśnie trafił mnie. I znowu się cieszę. Zabiłeś dziecko. Jesteś genialny. I znowu zaczęłam z tym dzieckiem. Wypalnę się. I zaraz wracam. Najlepsze, jak będę to później kleić, te wszystkie filmiki, te wszystkie zlepki i mi się pomyli kolejność. Znaczy nie, słabe jest na to prawdopodobieństwo. Już tu wchodzę. Jak już mówiłam, muszę się postarać. Łaja. No miało nie być odgłosów! Tak kojarzę, po prostu skaczę tak. Prawie salta wywijam. Mi się kojarzy z takim haja. Ło! Uniknął. Ale on już nie. Ha! Kto jest silniejszy? W ogóle ten faraon ma więcej życia, a przecież był zbyt słaby. Jednak Quirrell jest głupi, Voldemort mądry, bo on mówi, że ma dość siły na to, no i ma. Zresztą on korzysta z energii Quirrella. W ogóle ciekawe, co to jest Quirrell. Zasnął czy co? Zabił się? Nie wiem. O, mam jeszcze pełnię życia. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem, wiecie o co chodzi. W ogóle się zastanawiałam, czy mogę tam wrócić po żabę, bo tam sobie zawsze stawiam jedną żabę, bo nie potrzebuję tyle.
Ale chyba tam nie wrócę, bo oczywiście ogienek zrobił. <laughs> Ogienek, okej. Fajnie, ale nie ten kąt. O, tak lepiej. Tak! Wiesz co? Ja się tu staram, dwoje się troje, a ty mi to przekręcasz. Hej, nie zasłaniać kolumno. Weź, rozwal tę kolumnę, bo ja nic nie widzę. Hej, dobrze idzie. Może wreszcie wygramy. Co wy na to? Wygramy? Wygramy, dalej, dalej. A nic, przyszło mi coś głupiego do głowy. Nie chcę mi się nadgadać. Bo znaczy, że zwariowałam. Chociaż to nie jest jakaś nowość. Herbata mi się skończyła, wiecie. Oj, Harry <laughs> skoczył na kolumnę. Dobrze idzie, bardzo dobrze idzie. I have confidence in... Coś tam. Tą piosenkę akurat znam nieco słabiej. A skąd ta piosenka? No oczywiście, Sound of Music. <laughs> Pamiętacie może? Dobra, nie wszyscy pamiętają, ale może niektórzy pamiętają, co potrafią piosenki Sound of Music. Ale na razie chyba to nie będzie konieczne, bo radzę sobie bez muzyki. On się nie zabił. Trochę nie ten kąt. Postaram się powiedzieć coś ciekawego, ale... Hej, nie! Oj, nie! Połowę życia mi zabrało, ale to w końcu Avada Kedavra. Zielone, nie? Ha! A tak umiesz? Co miałem z WF-u? No właśnie, co Harry miał z WF-u? Już zapomniałam, on chyba był słaby z WF-u. Bo wiecie, zdajcie sobie sprawę, że zanim poszedł do Hogwartu, to on przez te wszystkie lata łaził do szkoły z Dudleyem i tam nie pasował? Nikt go nie lubił. Chyba nauczyciele też nie. Tam nie miał żadnych przyjaciół, bo się wszyscy Dudleya bali. Taka prawda. Kolumna przeszkadza, jak zwykle. Lubię gadać o książce, bo nie wiem. <gasps> Trafił mnie! Nie wierzę. A nie, akurat łatwo mi w to wierzyć, ale pamiętacie, ile miałam życia. <gasps> Ale strzelił! No, teraz strzelił. Nie, jeszcze takie coś zrobił, tak. A tak, na pewno wam pokażę. No i zaraz wracam. W końcu idzie coraz lepiej, nie? Harry, zostaw te okulary. Harry, noś kontakty. Okej. Gadam o jakichś kontaktach, a ten zaraz zginie. Już nie walnął?
Cast Flipendo
Nie, nie może mi tak szybko walnąć, wtedy przegram. Wow, na szczęście na początku zawsze mam jakiegoś farta, a później dopiero mi zabiera mnóstwo życia za jednym zamachem.
Ha! Pierwszy cios to dobry cios. Nie wiem, jaki miało sens to powiedzenie. Ha! Serio, kojarzy mi się z bijakiem. <laughs> Jak ja dawno nie grałam z bijaka z chłopakami. WF bez chłopaków jest gorsze dla mnie. Ale nie. Niestety, pani nie lubi chłopaków i nie, mamy bez chłopaków. Takie życie. Szkoda, ja pamiętam te czasy z bijakiem. Co prawda można było się bać, że się oberwie, ale teraz jak noszę kontakty na WF, to się już nic czego nie boję. Ale nie, okej. Dobra, wyżaliłam się, teraz czas na... <gasps> Harry ma gorsze problemy! W ogóle, czy oni mają tutaj jakiś WF? Znaczy ja widziałam, że mieli jakiś lot na miotle, ale w następnych częściach w ogóle o tym przedmiocie nic nie mówili. Czy on był tylko dla pierwszej klasy, czy co? Serio, już w książce nic nie pamiętam z tego przedmiotu. Nic, a nic. Jakby przestał istnieć. Słabo idzie. Załamie się. Nie, to znaczy ja tak mogę grać, spoko, ja mam dużo czasu. Poza tą historią, nie? Ja tak mogę grać, naprawdę. Martwię się o was. Wychodzi długi odcinek. Bez sensu. Wszystko cały czas to samo. Okej. Może zrobimy tak. Teraz jak tu przegram, to następna partia to będzie już ostatnia partia. Później utnę. I przeniesiemy się dopiero jak zrobię jakiś Coś, co ty robisz, Harry? Było dobrze. Spotkam się dopiero jak zrobię jakieś postępy. Ale on już połowę życia sobie zabrał. Hej! To są te postępy! Wszystko się zawaliło. Wszystko się zmieniło. Odkąd jesteś mi tak bliski, niech zaiskrzy blask. No, nie taki blask! Nie zielony! No ty czego wrzeszczysz? Jeszcze żyję. Ha, a ty nie. Upadł. Upadek Voldemorta. Chwila! Podejdę do niego, może ja go strzeli. Co to miało być? Dobra, to teraz ucinam i spotkamy się dopiero jak będzie miał połowę życia, okej? Dobra, no to papatek. Okej, trochę was oszukałam, bo miałam teraz ostatnią partię zrobić, a później się zacząć przycinać. W ogóle to jest pierwszy... <gasps> No zapomniałam o takiego pociskach samonaprowadzających. Nie wiem, jak się bronić przed tym. Chyba muszę teraz natychmiast lustro nakierować. Czy coś.
No wiecie. Ha! Co to miało być? Nie lubię tej gry teraz, w tym momencie. Jest za trudna. Voldemort, Nelus. Co to miało być? Brawo. Jesteś mądry. <gasps> O nie, teraz się zemści tym samym naprowadzaczem wrednym. No, nie! Nie, nie, nie! Może jego to walnie. Uciekłam, okej. A teraz muszę iść tutaj. Czy ty kiedyś przestaniesz? Dobra, musisz się pochełpić. Ha! Może niedługo skończymy? Co wy na to? Pewnego dnia skończymy. To jest pewne. Uciekać! Normalnie jak w Wormsach. Uciekać. Kiedyś miałam polską wersję, ta Armagedon, a dwójka jest po angielsku i tylko to grałam. Okej, nieważne. Walnąłeś się? Umarł! <laughs> Znaczy nie bądźmy głupi, on nie tyle umarł, co... A ten co robi? A, zemdlał. Spoko. On się zmęczyło dziecko. A kto to jest? Stary dziadziu Dumbledore. No właśnie. Koniec gry, no jeszcze filmik końcowy na pewno.
Dumbledore smiled.
Dumbledore uśmiechnął się. Co się stało na dole pomiędzy tobą a profesorem Quirrellem jest sekretem, powiedział, więc naturalnie cała szkoła wie.
What happened down in the dungeons between yourself and Professor Quirrell is a complete secret, you see. So naturally, the whole school knows.
<laughs> To pamiętam ten tekst. Tu Harry w szpitalu szkolnym. Mogę to pominąć, czy samo się pominie? On czyta.
The stone had been destroyed, but Harry genuinely fearful that its loss would not prevent Lord Voldemort's return.
Kamień został zniszczony, ale Harry coś tam, coś tam, że przerażenie, coś tam jego, stracenie, nie, coś tam, Voldemort powrócił, Dumbledore coś tam, chowając coś tam.
Dumbledore nodded, sharing his concern.
A sharing to dzielić, nie chować, brawo. Dzieląc jego koncert. Słyszałam to słowo niedawno. Nevertheless?
Nevertheless, Harry, if our battles do no more than slow Voldemort's return, with luck he may never regain his power at all.
Co? Nigdy Harry, jeśli nasza bitwa nie będzie aż wolny Voldemorta powrót z szczęściem, on nie nigdy jego siła na wszystko. Sorry za tłumaczenie, ale ja się bardzo śpieszę, bo wiem, że on mi zaraz przewinie. A to tłumaczę na byle jaka.
Harry made his way down to the end-of-year feast below.
Harry zrobił jego drogę, pokonał drogę w dół na koniec roku, coś tam, sam tej nocy wielka sala była coś tam w zieleni, była cała w zieleni i srebrze, bo Slytherin wygrał Puchar Domów.
The great hall was decked out in green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup.
Bo on cheatował, oszukiwał, a Snape był stronniczy. Snape okazało się, że nie był zły, był po prostu wredny, potworny, ohydny, niesprawiedliwy.
He took a seat between Ron and Hermione, trying to ignore the stares of the other students.
Jak to Snape? Kiedy Harry wszedł, to było... Zapadła cisza, spojrzał między Hermionę a Rona, próbując ignorować chyba spojrzenia innych studentów.
The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points.
Puchar domów, coś tam Dumbledore, jest przyznawany drużynie z największej
At the moment, that would seem to be Slytherin.
punktów domów, ale w tym momencie wydaje się to być Slytherin. A w tym momencie, okej.
Storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin.
Sztorm uciechy i coś tam. Broke out from the Slytherin table. To ma być Malfoy?
However, continued Dumbledore, in recognition of Mr.
Jednak, kontynuował Dumbledore, jest coś tam, że pan Potter, czyste nerwy i jego coś tam.
Harry Potter's pure nerve and outstanding courage, I award Gryffindor 60 points.
Courage to odwaga. Ja przyznaję Gryffindorowi 60 punktów. <laughs> Ha, Dumbledore, za to cię lubię.
Harry's table erupted with cheers and applause.
Harry'ego stół wybuchnął od krzyków i aplauzu.
The additional points had won the House Cup for Gryffindor.
Dodatkowe punkty sprawiły, że wygrali Puchar Domów. Oczywiście wszystko pomylili, bo jeszcze było punkty dla Rona i Hermiony.
It was the best evening of Harry's life.
I dla Neville'a. To było najlepszy wieczór dla Harry'ego, w życiu Harry'ego.
Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls.
Lepsze od wygrania w Quidditcha lub Gwiazdki lub pokonania trolla górskiego.
He would never, ever forget tonight.
On nigdy nie był tak zawsze zapomniał tej nocy. Forget to zapomnieć. Harry'ego face, taki śmieszny. The end. Tak po prostu. Clearly the end. Okej, więc mówiłam, że... Hej! A filmik końcowy! Już zapomniałam! Teraz patrzcie i podziwiajcie. Snape pamiętamy, że był wredny stronniczy. Co on tu robi w ogóle? A chodzi sobie. Telefon nie odbieram, sorry, nie teraz. Fred i George. Chyba jakąś radochę mają. Snape idzie, idzie, idzie. On miał pelerynę w filmie? A miał. Chyba miał. <laughs> Ja się śmieję, bo wiem, co się stanie. No, nie odbiorę, no. Macie problem. Tego gabinet niby. Ładny. E? Coś gada? Bo ja nie słyszę. Fasolka. <laughs> Kurczę, tylko ten telefon przeszkadza mi się cieszyć. <laughs> I to był filmik końcowy. O, telefon przestał dzwonić, zabije mnie ktoś. Fred i George się cieszą. Tak, to po to im były fasolki. Uwierzcie, bynajmniej ich nie zjedli. Chcieli zabić Snape'a topiącego w fasolkach. No dobra, jak jeszcze raz zadzwoni, to odbiorę. Naprawdę. Odblokowana karta. To jest ten, kto pokonał sam wiesz kogo. Co? Do kart mnie przeniosło? Why? Co? Nie chcę mi się czytać tych wszystkich kart. Albo z Dumbledore, nie wiadomo który rok, prezent. Obecny. Current Headmaster at Hogwarts, że obecny dyrektor Hogwartu. Prawdopodobnie najlepszy czarodziej czasów nowoczesnych, Tilly Toke. <laughs> Ha, Tilly. Już wiem, czym się to zajęło. Że dostałam Order Merlina pierwszej klasy za uratowanie kogoś tam. Za uratowanie życia podczas coś tam, kiedy smok... Coś ze smokiem.
Bardok Muldoon. Szef Wizards Council, Rady Czarodziejów. 1448-1450. To nudne. Woffing. Dobra, roku nie czytam, bo to nudne. Sławny teoretyk magiczny? Ja nawet pamiętam. Ulrich the Oddball. Średniowiecze, data nieznana. Wysoko ekscentryczny, który był znany z tego, że zawsze nosił meduzę jako na kapelusz. Wow. A, wiem kto to chyba. A nie, nie wiem. A może wiem. Newt Scamander obecnie. Sławny autor fantastycznych beasts? I gdzie znaleziono ich? Nie wiem, o co chodzi. No ten pan Kleks. Edgar Strode. Wynalazł fałszoskop. Beaumont Wright, sławny przez wynalezienie złotego znicza. Godric Gryffindor, średniowieczny czarodziej, data nieznana. Że współzałożyciel Hogwartu nadał imię jednemu z czterech domów. Salazar Slytherin, średniowieczny czarodziej, współtwórca Hogwartu, nadał imię jednemu z domów Hogwartu. McGonagall? <laughs> Nie. Ignata Wildsmith. Czarodziejka, która wymyśliła chyba proszek Fiu. Ale nie jestem pewna, czy Invented Floo Powder. Floo Powder to chyba to. Helga Hufflepuff. Średniowieczna czarownica, współzałożycielka Hogwartu, nadała imię, bla bla bla, wiecie, o co chodzi. Rowena Ravenclaw, no to samo, identyczne, tylko że to Ravenclaw, nie? Roderick Plumpton, szukający angielskiej drużyny Quidditcha, ustanowił rekord w najszybszym złapaniu znicza podczas gry 3,5 sekundy, tuż po rozpoczęciu gry, spoko. Herpo the Fool, starożytny Grek, pierwszy znany kreator. Coś z bazyliką. Albo bazylisk, coś z bazyliszkiem chyba. Bym się z bazyliką skojarzyło. A tego nie mam. O, jestem niedobra. Nie, nie dostałam. Jestem folią Magic, nie wiem, jak stąd wyjść. Może tak. O! Włączyłam kredyty! Dobrze, więc <clears throat> chcę wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za wsparcie. Wspieranie komentarzami. Mówię wspieranie, ponieważ takie rzeczy mnie naprawdę motywują do nagrywania. Jak nie mam motywacji, to mi się nie chce nagrywać. Bardzo mi przykro. Jednak wiem, pewnie uważacie, że jestem świr, ale ja i tak wolę Raymana. Znaczy nie, że świruję z tym Raymanem, nie? Mimo wszystko Harry'ego jeszcze zrobię, bo widzicie. Bo nie poszło tak źle. No chciałam właśnie wam bardzo za to podziękować. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie przygotowałam sobie przemowy, tak szczerze.
Dziękuję za te długie komentarze. Miło się czytało. Miałam wtedy poczucie takie, że ktoś naprawdę oglądał. Ale za te krótkie też. Kiedy słyszałam, że mój filmik jest dla... Jeśli w komentarzu mogłam przeczytać, że mój filmik jest przyjemnością, nie zmuszaniem się czy coś. Że miło się ogląda, czy coś takiego, no to też fajnie. Bo ja nie wiem, ja miałam wrażenie, że jest momentami nudno, a wy pomagaliście mi wierzyć, że jednak tak nie jest. To też było miłe. Dziękuję też oczywiście za wszystkie kciuki w górę. Czasami naprawdę szybko dostawałam wczoraj, jak przesłałam, wow, pół godziny, <laughs> dwa kciuki w górę, dwa komentarze. Dzięki. Dzięki wielkie. I co jeszcze? Coś jeszcze mogę powiedzieć? Bo ja nie chcę o niczym zapomnieć. <laughs> No, chyba każdy wie. Kto był ze mną podczas tej serii, no to na pewno o tym wie. Każdy komentarz właśnie był dla mnie ważny, bo czułam, że oglądaliście. Ja cię. To chyba moja najnudniejsza przemowa w karierze. Zamilkłam. Tutaj special thanks, no special thanks to ja robię. Haha. <clears throat> Prawda, dzięki wam było milej nagrywać. Miałam świadomość, że jednak komuś się chce to oglądać. Oczywiście dziękuję także widzom, którzy nie mają swojego konta na YouTube, no to nijak nie mogli mnie komentować. Jeśli wam się podobało, no to jest mi bardzo miło. Pozdrawiam was. Być może kto wie, może kiedyś was poznam, jak założycie konto. <laughs> Oczywiście nie naciskam. Ja mimo wszystko będę o was pamiętać. To widać także w wyświetleniach, ile się pojawia. Pamiętam o was <laughs> jakby co. No, teraz będzie historia do robienia. Długie te napisy. Ja się zaraz wyłączę. Mam nadzieję, że ta seria wam się podobała, że nie wiem. Że będzie, że jak zrobię z dwójki, trójki, o ile zrobię. Zrobię, dobra, co ja będę straszyć. Tylko nie teraz, nie? Nie teraz. To mam nadzieję, że wam się spodoba, że też pójdzie dobrze, że nie będę miała takich problemów jak tutaj. Sorry za długość tego odcinka, naprawdę sorry, ale ja naprawdę nigdy nie przeszłam tej gry. No to jestem szczęśliwa, że mogłam to zrobić teraz. No i jeszcze raz duże pozdro dla was. Wiecie, o kim mówię, nie? Kiedy dziękuję. Tak, właśnie o tobie. Dobra, no to już chyba będę się zwijać stąd. Okej. Dzięki wielkie za obejrzenie tej serii. Następna już wkrótce, chociaż to <laughs> będzie straszne. Okej, no to cześć.